Dzień dobry. Powiem krótko na temat. Zobaczcie Państwo, jakie piękne morze. Może kamera pokaże. Teraz kamera na mnie zwróci uwagę. Prawda jest taka, że kończy się niestety urlopik. No coś pogoda nie dopisała. No ale niczego nie żałuję. Będzie lepiej. Były sprawy takie domowe do pozałatwiania. I teraz ostatnie dni urlopu, czas na relaks. Ja się właśnie wybrałem do Sopotu, na molo, widać, nikt się nie kąpie. No i chciałem wszystkich chciałem pozdrowić. Ci, co jeszcze będą mieli urlopy, ci, co pracują. A ja z tego urlopu, proszę Państwa, jestem już zadowolony. I zobaczymy na drugi rok. Może się gdzieś człowiek wybierze. Może na Malibu, na Seszele, kto wie. <laughs> Ale kamera stoi, się nie posuwa. No. Także mówię, wszystko się kończy. Jeszcze parę dni i niestety do pracy. Ale było gitasowo, było superancko, a dzisiaj taki relaksik właśnie tutaj. Proszę pokazać Sopotu. Jesteśmy na molo w Sopocie. Ludzi pełno. Było piwko, była rybka, był rosołek. Teraz na mnie proszę. No i to wszystko na temat. Pozdrawiam serdecznie wszystkich.